Dziś mogę kupować realizm. Za wykonywanie misji dostaję pieniądze, które wydam na nowe animacje, ulepszenia grafiki i mechaniki gry. Wszystko to zmieni grę w prawdziwe życie. No i jesteśmy w Minecrafcie, który jest bardziej pikselowy niż zazwyczaj. A to miejsce, gdzie się znaleźliśmy, to jest chyba sklep realizmu, gdzie będziemy mogli kupować wszystkie ulepszenia. Jednak na, na razie jestem super biedny, jestem spłukany. Przejdźmy przez ten portal i spróbujmy jakoś zdobyć monety. Mam nadzieję, że to jest takie proste. Złap zbira, żeby dostać nagrodę. Okej, to brzmi jak plan. Jak widzicie, realizm jest dosłownie zerowy. To jest jakaś wioska i... W wiosce. Ej, ty! To jest Amogus, który zabił chyba osadnika. Dobra, tak, to jest ten zbir, o którym była mowa. Ej, czekaj, widziałem, wlazł do tego domku. To oznacza, że musimy biec za nim. Ja jestem w ogóle jakimś Sonikiem. A to, o nie, to mi wygląda na takiego X-Rana, czyli parkour, na którym nie trzeba skakać, tylko bardzo szybko biegać. Nie jestem w to na szczęście taki zły, ale niestety nie widzę nigdzie tego Amogusa. Musiał mnie już skubany zwiać. Ej, on tam jest, czekaj na mnie. Ty Amogusie chrzaniony, zabiłeś osadnika, a za to, za to jest jak, jakaś kara, nie, nie do końca wiem jaka. Ale za złapanie ciebie, draniu, dostanę monety, więc lepiej mi tutaj nie podskakuj. Tutaj robi się już troszeczkę trudniej, a ten Amogus, ten Amogus gdzieś mi... Ej, czy on, czy on tam się schował? Ej, ty! Draniu, myślisz, że cię nie zauważę? Oj, dostaliśmy monety. Aha, i jesteśmy w naszej bazie. trzydzieści monet to jest już jakiś start. Wydamy te monety na same mądre rzeczy, takie jak bajkowe tekstury. Nie wiem, czy to jest coś, czego potrzebuję, ale niech będzie. Zawsze jakiś start. Nie wiem, ja mam to po prostu kliknąć i... Aha, jesteśmy troszeczkę w innym Minecrafcie. Wszystko wygląda jak po prostu z takiej minecraftowej animacji. Jest to progres i na pewno wygląda dużo, dużo lepiej. Zostało nam dwadzieścia monet, więc stać nas jeszcze na ten oto pakiet animacji. Jestem ciekaw, jak one będą wyglądać. Klikam je i na, na razie nie widzę różnicy. Ale pewnie to jest kwestia tego, że musimy przejść przez ten portal i zobaczyć, co tam na nas będzie czekać. Jesteśmy w jakimś bardzo dziwnym miejscu. Wybierz uzbrojenie i wygraj pojedynek. O nie, czy to będzie arena walki? O! I mamy całe menu, gdzie mogę wybrać swój ekwipunek. Dobra, teraz wyglądam jak totalny badass, a do tego w naszej rączce będzie ten potężny miecz. Elegancko. I wyglądamy po prostu świetnie. Szczerze mówiąc, bałbym się spotkać takiego ziomka na ulicy. W Minecrafcie w sensie, no, no w wiosce. Wyglądamy zabójczo, zwłaszcza z tą słodką kaczuszką na plecach. Dobra, zobaczmy, kto tam na nas czeka. O, jest nasz przeciwnik. Jo, ale możemy się zamachiwać tym mieczem. O nie, skubany ma tarczę, czemu o tym nie pomyślałem? I lejemy go! Dobra, lecimy! Nie jest to za dobry scenariusz, nie mamy tarczy. Musimy więc obserwować, kiedy on jej nie używa i musimy wyczuć moment, kiedy on próbuje zaatakować nas i wtedy my musimy uderzać. Najgorsze jest to, że mimo, że nasz miecz jest taki potężny, to naprawdę bardzo powoli atakuje. O, chyba mu się kończy życie, bo zwiewa! Ale nie odpuszczamy! Oj, nie, nie! I mamy go!
O nie, my mamy jeszcze drugą falę pojedynków! O, i widzę, że te zombiaki faktycznie nie chodzą jak takie zwykłe mopki w Minecrafcie, bo mają ten nowy pakiet animacji. Teraz dopiero wyczuwam, jaka potężna jest nasza broń. Patrzcie na to. Mogę się założyć, że ten szkielet padnie na dwa razy. Poczekajcie, tylko ten creeper. Spadaj! Uuu! O nie, wysadziłem go. Pyk i pyk! Nie ma go! Dwa strzały, jak mówiłem. Mamy ich! Wszystkie mamy pokonane. O! I jesteśmy w sklepie! Dostaliśmy bardzo dużo monet, bo aż sto siedemdziesiąt. Stać nas luźno na shadery. Ale to nie koniec, lecimy dalej. Normalne tekstury i realistyczne dźwięki. To mi się podoba, naprawdę dobre kombo. Na potrzeby fizjologiczne, no niestety nas nie stać. Może lepiej. Nie wiem, czy moim marzeniem jest robić kupę w Minecraft. Póki co załączmy te dźwięki. O, przyjemne. Wzrósł poziom realizmu. Normalne tekstury. No teraz to już wygląda faktycznie jak Minecraft. I najlepsze, odpalmy teraz shadery. Ja! Oh shit! Mój komputer! Dobra, słuchajcie, ta, tak, on się spalił. W tej sytuacji jest tylko jedna rzecz, którą mogę zrobić. Halo? Nvidia? Potrzeba mi nowego puszka. Są szybcy. Spójrz na to cudo w środku. Nvidia GeForce R T X cztery tysiące osiemdziesiąt Super. Procesor A M D Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. Płyta główna Asus TUF Gaming, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM od Goodram D D R pięć. A pod tą blaszką kryje się dwuterabajtowy dysk M dwa od Lexar. A to wszystko zamknięte w eleganckiej obudowie od Lian Li. Dobra, moment prawdy. Włączmy to cudo i zobaczmy, co potrafi. Dzięki Nvidia D L S S trzy mogę mieć grę każdą płynną zawsze, a dzięki R T X On mogę podziwiać te piękne promienie światła. Jeśli szukasz nowego komputera do grania, to koniecznie zajrzyj do Komputronika, ponieważ tam znajdziesz całą ofertę kart graficznych Nvidia R T X. Wyniosą one poziom twojego grania zupełnie w kosmos. Dlatego przejdźmy teraz do kolejnego poziomu i zobaczmy te bestie w akcji. No i to ja rozumiem. Na tym komputerze wszystko nam już powinno śmigać idealnie. Shadery wyglądają świetnie, troszeczkę tu jest ciemno, ale zobaczymy, co nas czeka po drugiej stronie tego portalu. I wow, to niebo jest hiperrealistyczne. Uratuj trzech youtuberów z domu wilkołaka. No nie wierzę. Co ci youtuberzy szukali w tym nawiedzonym domu? Nie daj się złapać. Okej, nie chcę być czwartym youtuberem uwięzionym przez wilkołaka. Wtedy na pewno już nie dostaniemy żadnych monet, a chcę naprawdę zobaczyć, jak będą wyglądały kolejne poziomy realizmu, bo ten wygląda świetnie. Zobaczcie, jak świeci ta lawa i ta woda. Wow! Zapowiada się świetnie, ale lepiej będzie uważać. Skoro nie wiem, czego się spodziewać w tym domu, najlepiej, jeżeli weźmiemy ze sobą latarnię i będziemy bardzo ostrożni, bo na tych modach słychać każdy krok i widać każdy cień. O, coś przed chwilą tu chyba przechodzi, a to oznacza, że coś tam musi być.
Faktycznie, to jest chyba ten wilkołak. Schowałem lampę, żeby nie zwracać na siebie uwagi. I teraz szybko czmychnę na drugą stronę. Dobra, mam nadzieję, że chyba mnie nie zauważył. I bardzo ostrożnie muszę się rozglądać za jakimiś wskazówkami, gdzie mogą być uwięzieni ci youtuberzy. Co jest podejrzane, jest tutaj naprawdę dużo guzików. Może ja powinienem je wciskać. Ten dom wygląda, jakby prosił się po prostu o jakieś ukryte przejścia. Oho, i tak! Tak coś czułem. O nie, on tam jest. Może to zauważyć. Lepiej sprawdźmy, czy coś tutaj jest. Halo, o, tak, to jest jakiś youtuber, to jest Tricus. Dobra, mordo, weźmiemy cię stąd, chodź. Zamknijmy to za sobą, tak, żeby... O, ten skubany wilkołak nic nie zauważył. I chodźmy najlepiej na górę. Chodź, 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 dobra. On pozostał na dole. Robiliśmy trochę hałasu. To mógł być przypał. Ale póki co rozglądajmy się dalej. To może być kolejny przycisk, zwłaszcza, że wydaje mi się, że on jest w jakiś sposób oznaczony. Czy to jest to? Tak, to było takie proste. Tutaj jest ukryte przejście, Tricus. Poczekaj na mnie chwilę. Otworzę to, przebiegnę, a w środku, w środku jest Doknes. No ładnie. O, draniu, czy ja w ogóle się stąd mogę wydostać? Bo mi się wydaje, że jest to zamknięte, ale a, ten przycisk raczej powinien zrobić robotę. Tylko panowie, panowie, pospieszcie się, zawijcie się szybko. Okej, jest dobrze, narobiliśmy znowu bardzo dużo hałasu. To nie jest dobry znak. Ale przynajmniej mamy już dwóch z trzech youtuberów. Chyba ktoś tam jest. Słychać. Słychać jakieś jakby kolejne przejście. Co jest grane? On tam coś grzebie. Tam coś ewidentnie jest. Poszedł na dół. Teraz się panowie skradajcie. Gdzieś tutaj musi być... A, ukryte przejście. Dokładnie pewnie to. Mogę to otworzyć i kliknąć. I zgadza się. Schody zjeżdżające w dół. Wow. Panowie, wy poczekajcie, a my tutaj mamy kolejnego youtubera, Roxem B. Czyli to dlatego nie nagrywasz filmów. Byłeś uwięziony na poddaszu wilkołaka. To ma potężny sens. I panowie teraz całą grupą zwiewamy z tego przeklętego domu. Chodźcie! I teraz ostrożnie. O nie! Słyszę, że jest na tym piętrze. Musimy się rozejrzeć w takim razie. O, on tam jest. I najgorsze, że chyba nas widzi. Zmykamy stąd! Aaaa! Biegniemy, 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 biegniemy. Let's go, guys! Jesteśmy wolni! Dobra, sukces! Wszyscy youtuberzy uwolnieni! I jesteśmy w sklepie. Dodało nam monety i będziemy mogli sobie kupić kolejne rzeczy. Czyli wreszcie potrzeby fizjologiczne i wysoką rozdzielczość tekstur. Więc potrzeby fizjologiczne są po prostu nowymi paskami. Ten jeden to chyba jest picie, bo krople nie są żółte, a drugi to zapewne energia. Może lepiej więc nie biegajmy i ją sobie na spokojnie oszczędzajmy. No i wysoka rozdzielczość tekstur. Jak to wygląda? Nadal podobny do Minecrafta, ale teraz bardziej H D. No powoli zbliżamy się do tej prawdziwości. Jeszcze droga jest daleka, ale zmierzamy w tym kierunku spokojnie. Zobaczmy, co nas czeka po drugiej stronie portalu. I jest to... O nie, to chyba najgorsze miejsce w momencie, kiedy doszło nam pragnienie. Przeżyj dwadzieścia cztery godziny na hardkorowej pustyni.
No nieźle. W pełnym skwarze. Bez żadnych zapasów wody, ale za to z piramidą na horyzoncie. Pewnie tam powinniśmy się znaleźć. I z tego co widzę, tam jest jakaś woda. Dlatego też udamy się właśnie tam. O mój Boże, co jest grane? Nie, nie, nie! Husk, odwal się ode mnie! Nie atakuj mnie! Ja jestem zwykłym cywilem, a... O nie, jeszcze zdobrywałem od kaktusa! Kaktusie, nawet ty przeciwko mnie! Tyle wody zużyłeś mi! Dobra, wcinam to paskudne mięso i biegnę po tą wodę. O nie, jeszcze dostałem jakieś efekty. No ładnie, nie wiem, czy było warto to jeść. Czy ja mogę się... A! Nie mogę się jej napić, bo ona jest jakaś chyba zatruta. Ale swoją drogą wygląda naprawdę ślicznie. Prawdopodobnie będziemy musieli rozejrzeć się za jakimś innym miejscem. Znajdź mapę do oazy w podziemiach piramidy. O właśnie! Na przykład taka oaza. No z tym pragnieniem nie wygląda to za kolorowo, ale przynajmniej jesteśmy już w środku. Może tutaj nie ma takiego skwaru jak na zewnątrz. Poza tym widzę, że dostałem mining fatigue i nie wiem, czy to nie jest właśnie klątwa tej piramidy. Za to tutaj, tutaj mamy jakieś płytki. Czy to jest pułapka, czy bardziej jakaś zagadka? Nie wiem, jestem może debil debil, ale y, poklikamy sobie, popatrzę. Coś się... A, tam się wysuwa. Miejsca, w którym musimy strzelić pewnie z łuku. Tak jest. Mamy łuk i puste butelki wody. Pewnie... O nie! Husk! No ładnie. Jak tutaj trafić? Okej, jest jeden punkcik. Drugi też. I ostatni, cholera, to nie jest takie proste. O! Są wszystkie trzy. Jedna zagadka zaliczona. Teraz, o, może tamta. Tutaj znowu mamy jakieś płytki, lecz tym razem w momencie, kiedy klikam płytkę, to aktywuję wszystkie bloczki trzy dookoła. I właśnie w ten sposób udało nam się zaliczyć kolejną zagadkę. To jest czas na ostatnią. Znowu łuczniczo. Mamy więcej pustych butelek. Wspaniale. O nie, naprawdę bardzo mi się już chce pić. Nie wiem, czy dobrym pomysłem nie byłoby nawet wypić tej zatrutej wody z zewnątrz. Dobra, raz się żyje. To zadziałało? O nie, mamy zielony efekt i obrywam, ale przynajmniej żyję. Jednak z połówką serduszka, więc jakie to jest życie? Zaczynają świecić się bloki i muszę, zakładam, strzelić ten punkcik w momencie, kiedy wszystkie bloki są zapalone. Będzie to więc teraz. I zgadza się, po środku piramidy otworzyło się wejście do dołu. Jak tam jest głęboko? Eee, no dosyć. Na szczęście z tej strony jest chyba coś, co wygląda jak drabina. Spróbuję z niej skorzystać. I tak, daliśmy radę zejść na dół. Gdzie jest moja tutaj świeczunia? Mam świeczunię z powrotem. Uj, tutaj to nie są zwykłe bloki, to jest jakiś posąg. Egipski straszny posąg. Boże, dobra, weźcie mnie nie straszcie. Czy mogę to kliknąć? Nie, to nic, nic nie robi. Gdzie jest ta mapa? Ja już chcę na oazę. O, chyba tutaj. To mi wygląda na skarbiec. Skarbiec z, kurde, gównem. No co to ma być? Co to jest, ja się pytam. No co to jest? Nie będę tego nawet zbierać. Co to za syf? Chociaż, dobra, nie, cofam. To nam się przyda, żeby się podsadzić do góry. Siodło, no pięknie, super i... Lampa Aladyna? Czy to jest ten skarb, po który tutaj poszedłem? Czy coś ja mogę zrobić? Chyba nie. Chyba ją postawiłem i nawet nie mogę jej zebrać. No su super, świetnie. Teraz się czuję oskamowany. No dobra, przynajmniej będę mieć topór i tarczę. Akurat na pustyni to może nam się przydać.
Delikatnie zdekompletowana zbroja, lepsze niż nic. Tak, zdecydowanie parkour to jest to, czego mi totalnie brakowało. Przynajmniej te ogniska są zgaszone, ale to może lepiej. Nie będę marudzić, prawda? Jesteśmy na końcu parkura i jest tu woda. Tak, nareszcie możemy się napić. No dziękuję bardzo, bo ta woda też jest jakaś obrzydliwa i mamy znowu zielone pićko. O, jeszcze więcej zbrojki i nareszcie jakieś chleborki. No wspaniale, jak ja chleba dawno w buzi nie miałem. Nom, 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 nom. Dobra, jeszcze jedna skrzynka. O, wow, tym razem czarodziejska tunika i Boże, tutaj jakieś rzeczy są skomplikowane. Co się dzieje w tym Minecrafcie? To wagi są jakieś temperatury? Ej, to może nie powinienem tego nosić na pustyni, może się zaraz przegrzeje. Dobra, póki nic się nie psuje, to ja może lepiej nie będę kombinować. Idziemy dalej, halo, halo. Co jest na końcu tego parkura? Czy ja właściwie dojdę kiedyś do tej mapy? No proszę, proszę, mamy jakiś piękny stoliczek, a przy stoliczku jest... O, to to, panie, to ja rozumiem. Ziemniaki yy, buraki. Tego zrobimy chleb, a tutaj... O! Tutaj mamy mapę oazy. Wspaniale. O to nam chodziło od początku. Nie można było tak od razu. Słońce powoli już zaczyna zachodzić, więc lepiej się pospieszmy. Noc na pustyni może nie być przyjemna. No i siemano, oaza nie jest wcale tak daleko, jak myślałem, że będzie, a nawet jest po prostu tuż za tą górą. Gorzej, że serio kończy nam się picie, ale spokojnie na wszystko nadejdzie pora. O, o Boże. Czy to jest Fata Morgana? Nie, to nie jest Fata Morgana chyba. Co?
Ej, ej, ej!
Co ci jest? Czy ty jesteś ananasem? Chodzący ananas? Co ty tutaj robisz?
Czy ty masz problem do moich ubrań?
Nic nie mam do twoich ciuchów, po prostu trochę mnie przeraża twój uśmiech. Czekaj, co tu jest grane?
Co? Gdzie ty leziesz?
Postaw mur. O co chodzi? Jakby... Nie będę tego kupować, bo to bardzo dużo kosztuje. Czy to jest twoja oaza? Jakby...
A we mnie nie denerwuj. Chciałem sobie kupić chipsy, a w nich jakiś talon na oazę. Nie wiem, co mam myśleć.
Dobra, to chyba cię dobrze oskamowali. Dobra, to pozwól, tu rozejrzę. Co właściwie tutaj jest? Mogę się podsadzić, całe szczęście. I mamy tutaj... Uuu, tutaj mieszka dużo osadników. Obroń oazę! Bandyci się zbliżają. O, shish, dobra, to o to chodziło z tym murem. Nie wierzę, czy ja naprawdę będę musiał wydać prawie wszystkie moje oszczędności na jakiś mur dookoła oazy? No, chyba tak, bo z moim epickim ekwipunkiem i w świetnym stanie zbroją, no prawie nieużywaną, raczej może być dosyć ciężko. Jak to wygląda? Wystarczy kliknę, wydam prawie wszystkie pieniądze i tak, mur się wybudował, no przynajmniej tyle. I zaczyna się rajd, no wspaniale, ej ty, ananas, lepiej się chowaj, albo masz jakiś łuk, miecz czy cokolwiek?
Mam scyzoryk dziadka.
Dobra, coś jest. Dobra, to walczymy z tymi bandziorami. O nie, już się zbliżają. I to nie są zwykli pillagerzy, są też tam jacyś drani łucznicy. Dobra, po kolei frajerów. Mam chyba całkiem niezły pomysł. Trochę lawy może nam pomóc. Ten ziutek coś nie chciał wziąć ciepłej kąpieli. Nara.
Debilku, czym ty strzelasz w ogóle?
No takie mam, no takie mam rzeczy. Co masz do tego? Co, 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 to jest? Diamentowy łuk i raniące strzały. Brzmi to dobrze. Jesteśmy gotowi na kolejną falę tych drani. Aha, próbują dostać się tędy, z drugiej strony. Co myśleliście, że was nie zauważę? I został ostatni ziutson. Oh yeah! Powoli wstaje dzień, a my dostaliśmy masę mamony. I wstające słońce oznacza jedno. Udało nam się przetrwać całą dobę. I tak, jesteśmy w sklepie. Co teraz będziemy mogli kupić za aż pięćset monet? Jestem naprawdę ciekaw, gdzie są te rzeczy. Uuu, zostały nam tylko cztery przedmioty. Wiadomo, realistyczną fizykę to ja poproszę. I starczy nam jeszcze na realistyczne tekstury. Uuu, no teraz wygląda to wszystko zupełnie inaczej. I te tekstury nawet mają odblaski, to znaczy widzę odbicia w blokach żelaza. Dobra, to jest co najmniej dziwne. A no spoko, całkiem mi się podoba. Na kolejne rzeczy jeszcze mnie nie stać, ale za chwilę pewnie to się zmieni. Przejdźmy przez ten portal i zobaczmy, jak wygląda właściwy Minecraft. Ojo, jesteśmy w jakimś mieście, w którym musimy dokonać rozbiórki wieży i uważać na inne budynki. Dobra, to brzmi jak odpowiedzialne zadanie, a tam jest jakiś bob budowniczy. Co ty tutaj robisz? O co chodzi?
Co ty sobie myślisz w ogóle?
Co sobie myślę? Nic sobie nie myślę, ja tutaj przyszedłem rozwalić wieżę.
Bo ja sobie właśnie myślałem, jak polizać łokieć, za cholerę nie umiem.
Dobra, to jest, to jest dziwny gość. Dobra, wiesz co? Daj mi spokój, typie. Weź może ty rozwal tamtą wieżę, a ja tą, okej? Możemy tak się umówić?
Umówić to my możemy się na randeczkę, słodziaku.
Dobra, przestań, przestań mnie zaczepiać, gościu. Mam łuk, jestem uzbrojony, daj mi spokój do swojej wieży!
A la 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 la. Lubię ser.
Ej, do swojej wieży! Okej, dobra, dobra, dobra. Gość mi działa na nerwy, ale tak szczerze, to jak właściwie ja mam rozwalić? Jakby nie mam nic przy sobie, co by mogło mi pozwolić. Co najwyżej mam miskę z zupy buraczanej. Czy to coś zrobi? Nie, nie, nie za bardzo, ale o, przynajmniej fajnie rzeczy wypadają na tym modzie. Wow. O! Ej, o, dobra, chwila, mamy jakieś menu i mamy wybrać, czym zniszczymy tę wieżę. Nie jest to prosty wybór, jednak mam pomysł. Musimy sprawdzić jedną rzecz. Wydaje mi się, że w tym modzie na fizykę, który jest tutaj wgrany, grawitacja działa trochę inaczej niż w zwykłym Minecrafcie. Zobaczcie, jak zniszczę teraz ten płotek, to wszystko na górze po prostu się krok po kroku rozwala. Wow! I rozwala się nawet dalej! Dobra, to jest bardzo destrukcyjna modyfikacja. Jeden bloczek, a bardzo dużo szkody. Dobra, już spokojnie! Niech to domino przestanie się walić i tak się stało. Mieliśmy uważać na otoczenie. Mam nadzieję, że nie będzie to minusowych punktów. Być może wystarczy, że rozwalimy same fundamenty, a reszta wieży po prostu się zawali. Będzie to pewnie wyglądało zjawiskowo, a to będzie oznaczać również, że będzie nam wystarczać oto właśnie T N T razy dwadzieścia. Aha, zbierzmy je i odpalmy. Być może najlepiej będzie to zrobić na lekkim podwyższeniu, tak żeby zrobić jak największe kuku tej budowli troszeczkę wyżej, nad fundamentami. Szybki redstone torch i zawijamy z tej budowli, bo może stać się nam krzywda. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Uwaga, uwaga, wow! Cała wieża się rozpada! O tak! Wow, ale tu naspadało śmieci. A ty co, spoceńcu, jak ci idzie, co?
Ale ja się nie pocę.
Oj, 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 kilofikiem próbujesz, co?
Panie, ale ty nie potrafisz.
Kilofikiem, no nie wiem. Panie, no zobacz, zobacz, co nie potrafię, pa, nic tu nie ma praktycznie.
Ale, ale jak to?
No panie kolego, no to nie jest to samo, no dobrze ci szło, ale Bob, chyba to nie jest twój dzień. Wydaje mi się, że tę konkurencję wygrałem raczej ja.
O nie, co ja powiem mamie?
Nie wiem, że jesteś porażką? Przeproś matkę! A my wracamy do sklepu po nagrodę. Ile siana, co jest grane? osiemset czternaście. Możemy sobie kupić dwa ostatnie przedmioty. Jest to realistyczny teren. Jestem naprawdę ciekaw, jak to będzie wyglądać. Oraz pogoda i katastrofy naturalne. Czy to jest dobry pomysł? Raczej bym nie powiedział. No dobra, wróciliśmy z powrotem do tych wielkich wież. Ten ziomek nadal sobie nie poradził z tamtą. Przetrwaj tornado. O, o. Ej, dobra, ja nie dotykam teraz klawiatury i coś mnie samo przesuwa. Czyżby to było faktycznie tornado? Jeżeli tak, to pewnie ono jest gdzieś z tamtej strony, bo w tamtą stronę mnie przesuwa. Oznacza to, że musimy się oddalać z tamtej strony, ale o nie, to nie wygląda za dobrze, bo naprawdę zaczęło mnie mocno ściągać. Trzeba zrobić jakąkolwiek bazę albo, albo znaleźć jakieś miejsce. O nie, o nie, to jest to tornado! Zblokowało mnie w jakimś miejscu. Spróbuję dostać się do środka budynku, tam może będę bezpieczniejszy. O nie, wszystko zaczyna się rozwalać, zobaczcie na to, co się dzieje. Dobra, dobra, to jest dom z piasku, dosłownie, ale nie mam lepszego pomysłu. Chyba że płoty? Nie wiem, czy płotki są bezpieczniejsze, no pewnie tak. Jakby piach dosłownie się może rozsypać, nawet bez jakiegoś tornado. A płot, oj moi drodzy, dobry płot, przetrwa wszystko. Nasza klatka jest niezniszczalna, no właśnie, ale to wszystko dookoła już jak najbardziej. A, wyssało mnie! I choć czasem mną miota w bardzo dziwny sposób, to wydaje mi się, że jesteśmy tutaj całkiem bezpieczni. Może powinniśmy skoczyć do dołu nawet. Boże, ale tu jest strasznie, ale na dole powinno być trochę lepiej, tylko cholera, spadłem i zginąłem. No to nie było tornado, to niesprawiedliwe!
Witaj w życiu po śmierci, dealerku.
O wow, to tak działa w Minecrafcie?
Jesteś w Minecraft Windows dziesięć, gdzie możesz doświadczyć czegoś więcej. Spójrz, oto odbicia promieni, które wykorzystują pełnię mocy twojej karty NVIDIA R T X.
Nie sądziłem, że niebo będzie takie piękne.
Tak, jest tu całkiem nieźle i realistycznie. Zobacz te odbicia we szkle. Twoja karta graficzna odbija teraz miliony promieni, obliczając każdy z nich.
Stary, ja miałem dwójkę z matmy, nie, nie rozumiem, o czym ty mówisz.
Spokojnie, całe szczęście twoja karta jest mądrzejsza od ciebie. Dzięki Super Resolution, korzystając z zaawansowanej sztucznej inteligencji, renderuje obraz w niższej rozdzielczości i skaluje go adaptacyjnie, żeby osiągnąć lepszą jakość. Dzięki temu gra wygląda świetnie nawet na słabszych komputerach, a jak sam widzisz, jest tak płynna jak masło, które zapomniałeś włożyć do lodówki.